Przyjechałem no tu po to, bo Grabarka jest dla mnie taką odskocznią od wszystkiego. Zbliża się sesja, jest czas na modlitwę. E, można się pomodlić o pozytywne, pozytywne zakończenie roku, bo jestem pierwszy rok na studiach, no i po prostu no, jak się przyjeżdża do tego miejsca, to się nie chce stąd wyjeżdżać. Tyle na ten temat. I polecam każdemu gorąco, bo widzę, że w tym roku jeszcze mniej młodzieży przyjechała niż w tamtym roku, dlatego się ogarniajcie ludzie i przyjeżdżajcie tu, bo naprawdę warto. Dzięki.